Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiamy z rozpoczęcia pielgrzymki rowerowej z Dąbrowej na Jasną Górę. W tym roku uczestniczy nas 100 osób, w tym dwóch księży i trzy osoby obsługi. Będziemy jechać 3 dni na Jasną Górę, zanosząc przez ręce Maryi wszystkie nasze intencje, z którymi pielgrzymujemy, intencje naszych rodzin, naszych parafii. Pragniemy modlić się również za diecezję, gdyż mamy łączność z naszą pieszą pielgrzymką na Jasną Górę Rzeszowską. Wszystkim Wam, bracia i siostry, życzymy pięknych dni, zwłaszcza pielgrzymom. Życzymy pięknych dni, tych rekolekcji w drodze przeżytych owocnie. Niech Matka Boża wyprasza łaski potrzebne dla każdego. Szczęść Boże.
Pokój i błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego niech zstąpią na was i pozostanie na zawsze. Idźmy w pokoju Chrystusa.
Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź. Z wszystkich niewiast wybrana, przyjdź i drogę wskaż. Córko ludu Bożego, do Syna Twego nas prowadź. Służebnico pokorna, pokój światu daj. Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź. Królowo ognisk rodzinnych, przyjdź i drogę wskaż. Dziewico w zorzy prostoty, do Syna Twego nas prowadź, oblubienico cieśli, pokój światu daj. Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź.
Dzień dobry, jedziemy na pielgrzymkę rowerową na Jasną Górę. Nas jest 100 i niesiemy bardzo dużo intencji. Tak jak powiedział biskup na kazaniu, najważniejsza pokora. Co było jeszcze? Pomóż mi. I nadzieja. Jedziemy z tą nadzieją, że dojedziemy i nie będziemy musieli iść, bo ja już szłam i już wiem, co to znaczy. Więc pozdrawiamy również pielgrzymów, którzy idą. Naszą Dąbrowiankę, panią Janinę.
Janina Kozubal?
I spotkamy się z nią i więc wszystkiego dobrego życzymy. Szerokiej drogi nam życzcie i módlcie się. Słuchasz mnie? Módl się za nas, za wszystkich i za każdego z osobna. Bóg zapłać. Dziękuję.
Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemię obiecaną daje ci Pan. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemia obiecana jest. Wyruszył kiedyś tam Abram ze swego Ur Chaldejskiego, bo wierzył, bo wierzył, bo wierzył, że będzie taki czas i usłyszy. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemię obiecaną daje ci Pan. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemia obiecana jest. Już czekasz tyle lat, by raz chociaż przeżyć z Bogiem chwilę, bo wierzysz, bo wierzysz, bo wierzysz, że będzie taki czas i usłyszysz. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemię obiecaną daje ci Pan. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemia obiecana jest. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemię obiecaną daje ci Pan. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemia obiecana jest. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemię obiecaną daje ci Pan. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemia obiecana jest. Wyruszył kiedyś tam Abram ze swego Ur Chaldejskiego, bo wierzył, bo wierzył, bo wierzył, że będzie taki czas i usłyszy. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemię obiecana.